Siemano majstry, witajcie w kolejnym poradniku. Dzisiaj przy okazji, bo zbliża nam się jam, tam będziemy robić konkurs na BH Contest ze Step Upa, także konstruujemy wielgachny stelaż do przeskakiwania z hopy. Będzie to wyglądało mniej więcej tak. Tu jeszcze pójdzie nam poprzeczka. Wymyśliłem, że będzie z bambusa. Kupione w lokalnej sieci sklepów budowlanych. Miałem nadzieję, że się uda dobrze to zrobić. Jest ze mną mój niezawodny pomocnik Igor. Możesz pokazać.
Jak zawsze.
Działamy. Dobra, żeby skonstruować taki stelaż, tak jak wspominałem, zwykły kij od szczotki. Ja wybrałem najdłuższy, bo najwyższy, bo będziemy skakać z hopy. I wiadomo, pachołek też kupicie taki swobodnie pewnie wszędzie. Albo sobie gdzieś skądś go pożyczycie. <laughs> Tu mamy bambus. Bambus raczej jest solidny. Tak mi nie chce się dać złamać, także powinien wytrzymać, ale w razie to mamy zapasowe. Owiniemy go jeszcze taką fajną taśmą, aby był widoczny. No i co? Nasz stelaż opierał się będzie, jak widzicie, na pachołkach, ponieważ będziemy to robić na step-upie. Tam jest lekko nierówna ziemia, dlatego nie ma sensu budować drewnianego stelaża, gdyż, no tak jak mówię, gdyby to było BH Contest na flacie, no to miałoby to sens. A tak, rozkładam to, pakuję do fury, jest wygodnie. Igor wpadł na genialny pomysł, żeby tutaj
<laughs> Na 4 gwoździe.
wbić i nie będzie nam latał. No się...
Zobaczymy, co z tego będzie w ogóle.
Oby tak to zadziałało. Idzie coś?
Coś tam weszło.
Czemu rypiemy się z młotkiem i takimi gówniakami? Wkrętarka raczej byłaby wygodniejsza, owszem, ale wkręty miałyby główki. A te główki mogłyby zablokować nam bambus, przez który no, on by nie spadał i ludzie by się wypieprzali. <laughs> Używamy takich gwoździków dlatego, z małymi główkami, małe gwoździki, nie? Żeby łatwo bambus w razie co spadł, jak ktoś zahaczy. O.
No i działa.
Dobra.
Działa.
Tym sposobem mamy unieruchomione sztywniutko na równo. Pokaż okejkę. <laughs> Dobra, odmierzamy teraz od poziomu pachołka.
Ile tu mamy? 47. Tu o, będzie 47. Czyli możemy sobie od 50 cm zacząć tworzyć skalę. Czyli to będzie, panie, tyle.
No
Tu o, trzymaj paluchem. Dobra. Odtąd lecimy. Drugi. Bambusik.
No i się trzyma.
No, bunny hopa robisz.
<laughs>
Dobra, foot skating na próbę wjechał.
No.
Dobrze jest. Co dyszkę mówisz?
No, na razie co dyszkę.
No dobra.
3 hours later.
Że tu mamy już metr. Tu mamy metr 10. No to czas chyba robić co 5 cm. Jest. Udało się to skończyć w końcu. Montujemy. Robimy jak siedzi. Mamy co 10 cm i tu co 5 na końcu. Zaraz jeszcze rozpiszemy to. Będzie cacy. Daj bambusa.
No jest najwyższy.
Tak, jest dokładnie 160 cm. Myślisz, że jakiś świr to przeleci z hopy?
Może? Nie wiem. <laughs> No, małolaty co, latały metr.
A wiesz, jak to będzie wyglądało, człowieku, jak jeszcze hopa tu jest niżej na step-upie, a tu tak będzie wysoko, człowiek.
Tak, tak. Idzie w górę, pójdzie w górę, nie? Ładnie.
Yeah, to będzie chore.
No. Normalnie to jest wysokość niektórych dziewczyn, gościu.
Nie wiem, jak to ktoś może przelecieć.
<laughs>
Nie wyobrażam sobie tego, naprawdę.
No zobaczymy, czy jakiś świr poleci.
Dobra, lecę po marker, rozpisujemy to i robimy ozdobienia jakieś.
No. Rozjebało się trochę tym.
Specjalne urządzenie od firmy czerwonekubki.pl. Prosto z magazynu.
No i fajnie, jest taki ficik do tych pachołów.
Mhm. Jest widoczne.
Teraz na nie. Tutaj od firmy Czerwone Kubki również mamy wlepeczki. Takie wlepeczki znajdziecie w paczkach, jak zamawiacie kubeczki czerwone, żeby podpisać swój kubek. A my będziemy naklejać i pisać, ile to już metrów. No, tu mierzyliśmy, że mamy 50. Czy się komisyjnie upewnimy, że nie ma lipy. Prawie połamałem nadgarstek. <laughs> Dobra, jest 50, wierzycie nam. I stówka. Magiczna bariera metra, gdzie młodziaki na skateparku na tyle latali. <laughs> 125. 35. 140.
I myk.
1,60 m. Nie wiem, co to będzie, jak jakiś świr poleci tyle, nie? Trzeba jakąś dobrą nagrodę przygotować. <laughs> Także majsterki, to poradnik, jak zbudować stelaż do mierzenia największego bunny hopa. Możecie konstruować swoje, trenować, będziecie wyżej skakać. My skonstruowaliśmy to specjalnie na jam, także mam nadzieję, że będziecie razem z nami 4 maja. Essa.
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.